Czy jest możliwe, aby Pan Bóg za czymś tęsknił? Jemu przecież niczego nie brakuje i wszystko ma. A jednak, kiedy czytamy Pismo Święte, to odkrywamy, że jest taka rzecz, za którą Bóg tęskni. To jest miłość człowieka. Dzisiaj Pan dzieli się tą tęsknotą z prorokiem Ozeaszem. Miłość wasza podobna do chmur na świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Miłości pragnę. Może dobrze, gdybyśmy dzisiaj na modlitwie nie robili niczego innego, jak tylko kochali Boga.